Witam, Mateusz, R C Maniacy Poznań. Słuchajcie, dojechaliśmy na miejsce. Jesteśmy jeszcze grubo przed ósmą rano. A trasa, wam powiem, robi wrażenie. Na razie tylko tutaj przyszedłem. Także, no, wam powiem, jest, jest czad, naprawdę jest czad. Traska przepiękna, co prawda w Bydgoszczy. A, czułem się jak na placu budowy. <laughs> I tak chyba ze sto kilometrów, ale generalnie sympatycznie. Dobrze, że wyjechaliśmy wcześniej, bo ja nie lubię być na ostatnią chwilę. No, wam powiem, na razie tutaj widzę, że dwa modele oprócz naszego jednego, resztę zostawiliśmy sobie na zewnątrz. No, będzie czad, naprawdę. Słuchajcie, w oczekiwaniu na odprawę miłe pogaduszki, spotkania z całej Polski. Pogoda dopisuje, jak tu widać, Krzysiu. <laughs> Leży. Także w tej chwili czekamy na odprawę. Powiem wam, miło widzieć modele, które widzimy na zdjęciach, nagle na żywo. <laughs> Nie, właśnie, nie, kolegę tutaj <laughs> obiecałem, że będziesz w telewizji. <laughs> Witamy, witamy. Piękny model, bo już widziałem, już podziwiałem. No, także słuchajcie, stoliczki tutaj przygotowane. Myśmy się już poznali. A ostatnie przygotowania, jakieś koła posprawdzane. Tor już wam pokazywałem. Generalnie cały czas w oddali, tam za naszymi plecami latają różnego rodzaju zmoty terenowe. No akurat ja tutaj się skupiam tylko na naszych samochodzikach. No powiem wam, że będzie czad. Zbliżam się do rejestracji. Zbliżam się do rejestracji.
Jeden czy dwa? Jest, sześćdziesiąt dziewięć. No ci się trafił szczęśliwy numerek, no. Chcesz się zamienić?
Wszystko ładnie, sprawnie. Widzicie nagrody już. Czwóreczka, czwóreczka.
Czwóreczka, a co ma, a która to była czwóreczka?
A Adventure, tak, Adventure.
Adventure jeden? Jest czwóreczka.
Dobra.
I szukamy, jest czwórka.
Dobra, dzięki tutaj. O, dziękować.
Proszę bardzo.
Zobaczcie te nagrody. Mega.
The number.
What number?
Your starting number.
I don't know. You know my starting number.
Tak.
You told me yesterday.
Dzięki.
Także słuchajcie, jesteśmy po odprawie, a po zdjęciu grupowym. Nie będę dublował tutaj pomysłów. Przed chwilą Sandra robiła live. Świetne modele. Nawet tutaj widzę pan sterem wizji. <laughs> Jesteś gościnnie? Na kanale R C Maniacy Poznań prowadzę kanał.
Oglądałem film.
Ale o, to bardzo mi miło, bardzo e, dziękuję.
Oczywiście. My, my kochamy każde oblicze offroadu, nawet to takie mniejsze.
Aha, no to się bardzo cieszę.
Oczywiście, że tak.
To bardzo się cieszę.
No bardzo się cieszę, że tutaj przyjechaliście, że tak powiem.
My aż z Poznania, my aż z Poznania, no wiadomo jak to ten.
No.
Dziękuję bardzo.
Powinniście za karę przebiec całą trasę, którą te zmotki tu pokonują, żeby zobaczyć, jak to było tam w tym błocie. Bardzo trudna impreza była. No taka, powiem wam, że o, materiał będzie na godzinny film. A tutaj widzę też się dzieje, ale te wasze rolki wyglądają mniej dramatycznie.
<laughs> No mniej dramatycznie, ale ja tu byłem już od siódmej rano i przeszliśmy tą trasę a, i powiem, robi też wrażenie, no.
A.
Zobaczymy, jak te nasze modele sobie... Bo to zawsze u nas jest tak, że musimy rozgraniczyć, czy model jest ładny, a czy da radę przejechać. No wiadomo, tak jak u was też, nie?
Pozdrawiam.
No dzięki wielkie.
Powiedział.
Nie no, słuchaj, to tam wiesz, znaczy, słuchajcie, no jest Błażej, jesteśmy po, po krótkiej rozmowie, no świetnie, trasa przygotowana, gratulacje, bo powiem ci, czekamy, wiesz, wszyscy już tutaj w gotowości, mam nadzieję, że modele nam nie, wiesz, nie poklękają, ale napracowałeś się mega, no jesteśmy po prostu pod wrażeniem ogromnym, bo mówię, byliśmy tu wcześniej, ja już nagrywałem materiał, także czekamy, jak tutaj się dalej rozwinie.
Cześć, witam was. Dzięki, cieszę się. Myślę, że wytrzymają.
Pogoda się zapowiada, pogoda się zapowiada świetna, nie?
No jeszcze pół godzinki ruszamy. Tak.
Troszeczkę wieje, mam nadzieję, że ten mikrofony nasze nie będą tutaj pod tym względem patrzę, ale zobaczymy, zobaczymy.
Dogramy później dźwięk.
Dobra, leć do swoich obowiązków, wielkie dzięki, hej. Łukasz, dzisiaj się okazało, że jest sędzią tutaj. E, powiedz mi, jak będzie to wyglądało? E, jakie zadania, jak to?
Przede wszystkim trasę widzicie, podstawa, nie wyjechać za taśmę e, i, i mieć jak najkrótszy czas. To jest krótka recepta.
A ja mam pytanie, a...
Nie jechać, nie jechać na pełnym bucie, delikatnie, na spokojnie. Jak jest jakaś prosta, wtedy depnąć i czas powinien być odpowiedni.
Dobrze, a powiedz mi ta karteczka, którą trzymasz w ręce?
Ta karteczka to jest lista wpłat ludzi, którzy chcieli, chcieliby mieć miejsce, jakie... Nie, nie, oczywiście żartuję. No mamy, mamy, mamy numery startowe, po kolei każdy model ma swój numer i po kolei startuje.
No oczywiście wiem, że żartujesz. Pokaż to. Rozumiem.
Jak jeden rusza, na przykład czterdzieści sześć rusza pierwszy, sześćdziesiąt trzy szykuje się na początku trasy i czeka, aż wrócę w ten sposób.
Dobra, wielkie dzięki. O, czekaj, czekaj, przy okazji też zahaczę, bo wiem, że będzie materiał.
W każdej trasie przy startach leżą podkładki, na których jest kolejność startu, więc proszę Was, podejdźcie, zobaczcie, gdzie jest Wasz numer i już się ustawiajcie, jeżeli chodzi o modele w kolejności.
I proszę już nie
Obiecałem, słuchajcie, koledze. <laughs> Na forum się u nas mocno udziela. Jak tam dzisiaj?
No, za chwilę startuję, także trochę niepewność jest, bo nie mam wyciągarki, także wiesz, musi być bezbłędnie, bo jak wywróci się, to koniec.
Aha, nie masz wyciągarki. No, powiedz, jaki masz model, bo masz świetny...
Caprę. Axialem Capro białym.
A, Axel Capra. Wiesz, my akurat ja znam, ale wiesz, widzowie nie znają, nie? Także...
Polecam, bardzo fajny model.
O.
Bardzo fajny model, lekki, no i wjeżdża teoretycznie wszędzie.
No, wiecie, tu dzisiaj mocno wieje. No. Może go kojarzycie gdzieś tam właśnie z różnych forów. Albo od nas z grupy. O, słuchajcie, tu mega mi się podobają te radkola. Ja uwielbiam takie rzeczy. <laughs> Jest klimatycznie, wam powiem. No, tutaj się zbliża do mety.
No, taki kawałek pojechał.
To słuchajcie, nie może wjechać, że... <laughs>
E, wiesz co, na czwartym cylindrze nie mam iskry.
Haha, rozumiem.
Moc, mocy brakuje.
<laughs> Wszystko, wszystko rozumiemy. <laughs> Ale że przy samej końcówce?
Powiem ci inaczej, jak na jeden trzy to ten jest najwaleczniejszy.
To jest jeden zero.
A jeden zero? No to musi jakiś medal ekstra dostać.
To jest jeden zero, kurwa, cztery cylindry, człowieku.
Dobrze, że oznaczam na filmie, że dla niepełnoletnich, bo... <laughs> O, ty już przejedziesz. O, ale bomba. Chyba na pożegnanie ktoś tam. Tak, o. Nie, to, to nie na lipo, słuchajcie, to nie na lipo. <laughs>
Tego zawodnika pan Jakubowski numer siedem, tak? Numer siedem. Poczekaj. Poczekaj, nie śpiesz się. Daj mi chwilę ułożyć sobie wszystko. Muszę bardzo bacznie cię obserwować. Chcę wiedzieć, jak Capra jeździ.
No nie wiem, ja nie będę dzieci.
Możesz tak, żeby nie niszczyć toru, tak.
Dobra, okej.
Odliczam.
Okay.
trzy, dwa, jeden, start.
Dostałem reprymendę.
Jeszcze troszkę, dobra, już można.
No, powiem wam, że mega trudne zadanie. Tak się wydaje.
Te Hyraxy jakoś się trzymały.
Erik jedzie, słuchajcie.
Taśma była.
O. No i jestem, słuchajcie, po pierwszej trasie. Przejechałem całą. Idziemy właśnie się posilić, bo jest dwadzieścia minut przerwy. Powiem wam takie emocje, że tego się nie da opisać. Kasperowi się nie udało niestety, nie Kasper? Ale powiem tobie, że no zabawa jest przednia.
Ale zabawa jest przednia.
Powiem wam, że dużo pomysłów na pewno wykorzystam u nas. <laughs> Wiecie sami, że jestem pierwszy raz na takich zawodach. Słuchajcie, muszę założyć maseczkę, także kończę nadawanie.
Udział w rajdzie. Jeżeli nie macie maseczek, one są dostępne w biurze rajdu.
Właśnie taki przejechał, słuchajcie, mnie przerażają te maszyny. <laughs> Ja tam chyba wolę te nasze małe. <laughs> No naprawdę wam powiem, że kur... Odnalazł się właściciel tego białego modelu. Powiedz mi, co to jest, bo ja widziałem gdzieś tą karoserię w, w necie.
To jest karoseria od H P I. Miała być długa wersja, ale dostałem krótką wersję, jak zamawiałem, więc no postanowiłem, że zrobię krótką wersję.
Aha, a po... Aha, czyli mocna taka zmota to jest pod spodem, tak rozumiem?
No tak można by powiedzieć. Jest to model wzorowany na y, samochodach rosyjskich służb ratunkowych, które działają w rejonach Syberii.
No, czy... Aha, dzięki za objaśnienie. Widzę, że masz tam handmade, wnętrze całe.
Tak, no może nie wyszło za bardzo, ale się stało.
A wiesz co, ja lubię takie rzeczy.
Takie rzeczy są najlepsze.
<laughs> Takie rzeczy są najlepsze, dzięki wielkie.
Smaczkiem są jeszcze rejestracje.
Aha, ale ja się domyślam, gdzie je zamawiałeś.
Tak.
Ja się domyślam, bo to chyba w tej chwili wszyscy u kolegi zamawiają.
Nie, przepraszam, ja mam jeszcze stary.
Wiesz, no.
Ameliniowe powiedziałem, nie będę zmieniał.
T R X-y. Powiem wam, że tak są pomodzone te modele tutaj. Tak jak u nas. Na G C to jestem w stanie rozróżnić, co jest co, ale tutaj to <laughs> nie da się. O, to malowanie bardzo mi się podoba. O, różowy, ale nie wyjdzie chyba w tej...
Tak istnieje naprawdę.
Tak? To jest twój model?
Tak.
Czyli sport, tak rozumiem, T R X.
Wzorowany na takim e, amerykańskim trophy trucku. Czyli malowanie, taki samochód istnieje naprawdę i sobie go tam malowałem, odzwierciedlałem.
Aha, to... Aha, no to widzisz, dlatego tak bajer to wygląda. Bo nie wiem, czy widziałeś mojego takiego Matchboxa malowanego Axiala. W trzy kolory to troszeczkę tam fantazję puściłem, nie? Ale to wiesz, no, ale to bajer, bajer, naprawdę podoba mi się.
Przynajmniej słuchaj, są wyjątkowe, jed-, takie wyjątkowe w Polsce, drugiego takiego nie ma. Tak myślę.
Tak. <laughs> No, fajne.
Ten pomysł.
Fajne te felgi masz, powiedz mi, co to są za felgi?
Wiesz co, to są e, Chińczyki, B D Chińczyki.
Aha, aha, fajnie wyglądają.
No, miały docelowo być jakieś w innym kolorze, ale zostały nam od Defendera, więc co jakoś wygląda i działa.
<laughs> A skąd przyjechałeś, powiedz mi tutaj?
Starogardu Gdańskiego.
No to masz kawałeczek tutaj. <laughs> Wielkie dzięki. Hej. Jest! Ale było ostro! Jest! Także słuchajcie, już w tej chwili trasy zostały uwolnione. E, jakby zakończyła się ta część tutaj, e, ta hardkorowa. Za chwileczkę będzie prolog, czyli takie wyścigi po cztery modele. Najpierw klasa Extreme, później Adventure, a później jest jakaś niespodzianka w lesie uszykowana, ale Błażej mówił, Błażej Nenox oczywiście, a tu kiwa, że yy, kalosze niepotrzebne, ale tam jednak chyba się przydadzą.
Może to będzie najdłuższy odcinek.
Tamten, no w lesie, no zobaczymy. Kolega, który ze mną już nie rozmawia, <laughs> bo pojechałem H P i Venturą. <laughs> Wiem, ale nie, powiem tobie, zaraz, zaraz spróbuję, jak się trasa dzisiaj podoba tobie.
A miałeś aksjalem. Yy, bardzo fajna, miła, przyjemna.
Bardzo fajna, czekasz za wynikami?
Yy, zależy od kierowcy mojego, nie?
Aha, <laughs> dobra, ja czekamy. Jak ci poszło, powiedz?
Na razie dobrze.
Na razie dobrze, zadowolony.
Na razie dobrze.
No.
Chcę przejechać, nie jadę na czas, chcę przejechać.
Aha, no i bardzo dobrze, bo tutaj to tak się nie da zrobić chyba. Wydaje mi się, że na czas, bo, bo <laughs> polegli ci, co chcieli za szybko tutaj.
Dokładnie tak.
Znaczy mnie, wiesz co, ja poległem na tym, że nie mam wyciągarki. <laughs> Ale Ventura, spisałem się, naprawdę jestem zadowolony.
Mówiłem, a mówiłem, a mówiłem, pa, pa.
Zobaczymy jeszcze na prologu, jak pójdzie. Do zobaczenia w samochodzie.
Second gear, Oi. More power. Go, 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 go.
Ja tutaj nie mam co komentować. No powiem wam, że jest rzeźnia. Po prostu jest rzeźnia. Sorry. Ja nie wiem, jak my tymi naszymi takie zmoty tu mają, słuchajcie, problemy. Łohohoho. Łohoho. Koniec. No poszli, dobrze.
Powiem wam leciutko, tutaj jest hardkorowo. <laughs> Także Błażej, jest okej, jest okej. Słuchaj, bardzo serdecznie ci dziękuję za dzisiejszą zabawę. To zakończenie, to powiem ci, że nas naprawdę powaliło. Chłopacy stwierdzili, że jednak nie jadą. E, e, naprawdę ogromne.
Ustawialiśmy, ustawialiśmy tę trasę dzisiaj z Matim na szybko. Miało być lajtowo. Przeszli, przeszliśmy tak na ten, było miękko, ale było tak do przejścia.
E, widzę, jak jest lajtowo.
No teraz się zrobiło trochę gorzej. Tam dalej jest trochę twardsza trasa, zaczyna się fajny taki skalowy strumyczek. I tam dalej jest już przyjemnie. Więc jeżeli chcecie, jeżeli ktoś chce jechać dalej, to przenieście sobie tą część.
Aha, chyba że tak.
Tak, bo no, słuchajcie, zabawa polega na tym, żeby po prostu się razem bawić. Jeżeli ktoś nie chce wjeżdżać w błoto, ja nikogo nie zmuszam.
Nie, to spoko.
Przenieść model i jechać dalej.
<laughs> Okej, ale jest hardkorowo.
Dokładnie.
Wielkie dzięki, słuchaj, za naprawdę mega imprezę.
Cieszę się bardzo.
Do, zoba- do zobaczenia.
Ja również dziękuję, że przyjechaliście, bo to jest bardzo ważne dla nas, tak?
No, trzymaj się. Dzięki, hej.
Trzymajcie, do zobaczenia.
Hej, czekaj. A oto dowód, że Ryka modele pływają. <laughs> Ale powiem ci, że trasa mi się mega tutaj podoba.
Jest świetna, Mateusz.
Ja wam powiem, słuchajcie, Błażej nas tak zaskoczył z Matim, że normalnie jest koniec świata. Trasa mega.
Tak, taka trasa u nas w Poznaniu by dawała robotę mega, nie?
No. No. Ale zobaczcie, co tu się dzieje. <laughs> Jest, jest ogień. Ja co prawda mam czysty model, <laughs> bo oszukiwałem. Także słuchajcie, na dzisiaj kończę relację <laughs> tym optymistycznym akcentem. Do zobaczyska. Hej.